500 tysięcy prawie straciłem w zeszłym tygodniu i to tylko dlatego, że rozstałem się z jednym pracownikiem. I opowiem Wam tą historię, bo jest niesamowicie ważna dla wszystkich, którzy budują biznes. Nie ma znaczenia, czy salon fryzjerski, czy kwiatki sprzedajecie, czy żabkę macie, nie ma znaczenia. Słuchajcie. W zeszłym tygodniu rozstałem się z jednym z pracowników moich. To był opiekun klienta biznesowego. I tak się złożyło, że ten klient, którego był opiekunem, miał przedłużyć kontrakt na 500 tysięcy złotych. I on jak się dowiedział, że ten pracownik odchodzi, to powiedział, że no nie, no to on się zastanowi, czy on będzie przedłużał, zobaczy, jaki będzie ten nowy opiekun klienta. No przesuńmy to przedłużenie tam o kilka miesięcy. Słuchajcie, badania Walkera i Gartnera pokazują, że 89% firm konkuruje nie na jakość usług, ani szybkość dostawy, tylko na customer experience tak zwane, czyli to, co klienci odczuwają, ogólne wrażenia we współpracy z tą firmą. I powiem Wam historię jeszcze ciekawszą. Miałem kumpla, który mieszka w Miami, widzieliście pewnie rolki moje z Miami, i on mi opowiadał historię, że ma ulubioną restaurację. Restaurację, do której jak podjeżdża, wychodzi sam kierownik restauracji, zaprasza go do środka, pyta, czy będzie jadł to, co ostatnio, czy chce spróbować czegoś innego. Jak siada do stolika, to mu proponuje, proszę pana, tu jest 5 ostatnich win, które pan pił, które panu najbardziej odpowiada, może czegoś innego. I on mówi mi zawsze, że Dawid, wiesz, ja wiem, że oni sobie to gdzieś zapisują na kartce, jak ja wychodzę, co ja jadłem, żeby wiedzieć następnym razem, ale kurde, ja się czuję tam jak król. W przyszłości, dzisiaj niesamowicie ważny jest customer experience, to co klient czuje. Jak wy się czujecie, kiedy idziecie do banku, czy chcecie coś załatwić i wszystko jest spychane na boty, na automaty, do których dzwonicie. Czujecie się jak każdy zwyczajny, przeciętny klient, którego najchętniej te banki to by zepchnęły gdzie tylko mogą, albo żeby w ogóle go nie było. Chcecie się poczuć ważni, chcecie się poczuć ważnym klientem, dlatego w waszym biznesie jedną z najważniejszych rzeczy właśnie jest customer experience i na to powinniście przede wszystkim postawić.